Cześć, z tej strony Gorol i dzisiaj zapraszam Was do gry Black Desert Online. Jest to drugi odcinek i dzisiaj spróbujemy wbić kilka poziomów w lokacji obóz bandytów, coś takiego. Z tego co słyszałem, jest to lokacja tak właśnie dla ludzi, którzy już mają ten 30 poziom. Tylko nie wiedzieć czemu... O dobra. Nie wiedziałem czemu nie mogę bić się, ale już ogarnąłem. Dobra, lecimy z potkami. Muszę się zajmować tymi łucznikami, muszę o tym pamiętać. Jednak sporo damage'u biją. I zbieramy loot. Też właśnie ostatnio, na ostatnim odcinku zapominałem cały czas zbierać ten loot. To jednak jest ważne, żeby zbierać go. Zawsze jakiś tam dodatkowy pieniądz wlatuje. Okej. Dobra. Bierzemy sobie teraz tych gości. Lurujemy. Trochę tu mało z tych bandytów. W ostatniej lokacji, co byli ci kultyści. Wow, tu jaki w ogóle gość z maczugą. O cholerka. O fuck. Dobra, tego się nie spodziewałem. Sobie teraz closest node. Spróbujmy tak. No proszę. Nie tak łatwo jednak. Jestem tutaj. Trochę... Nie, w sumie nie tak daleko. Dobra, żaden problem. Zaraz sobie tam dobiegniemy. Nawet nie będę automatycznego biegu używał. Bardzo fajnie wygląda ta gra. Taki typowy RPG. Lasek, łąka, polana. To są takie właśnie RPGowe klimaty.
Tu co się dzieje? Chyba tam jest stówka. No dokładnie. O, czemu nie mogę atakować? A, muszę dopiero łuk wyciągnąć, żeby mógł atakować sztyletem. Okej. Spróbujmy może najpierw poznać tych przeciwników, w sensie trzeba ich trochę pobić przez jakiś czas. Wtedy dopiero będziemy jakby więcej obrażeń im bić. O. Dobra, chyba musimy jednak bić z tego łuku ich. Bo ze sztylecikiem jeszcze jednak sobie tak łatwo nie poradzimy. A mam w ogóle jakąś umiejętność teraz, o co z nią chodzi. Black Spirit's Rage. Nie wiem co to niestety. Dobra. Pozbieramy teraz. Wow. Mają jakieś domki na drzewach? Coś w stylu jakby wieży strażniczej, coś takiego chyba. Dobra. Wow. O cholera, jaki tu jakiś olbrzym. To chyba jest mob specjalny. Och kurde, jak wyskakuje. Dobra, jedziemy z nim. Żaden problem. Dobra, używamy cały czas odskoków. Łatwo idzie go nawet wykajtować. Tak jak w LoLu, AD carry. Ta sama zabawa. No i sobie skaczemy. Kajtujemy wszystkich. Tylko jest głupie to chyba, że ci łucznicy to oni i tak mi zadają obrażenia, nawet jak ja staram się unikać tych obrażeń. Jakieś tam robię te uniki i tak dalej. To oni tak trafiają z tego łuku. Podobnie chyba ci madzy, czarodzieje i tak dalej. Magowie. Muszę się trzymać na dystans. No level dość nawet idzie. Już byliśmy chyba z 20%. O, tu kolejny wielkolud. O fuck, ten tu napierdziela ostro. Dobra, ciśniemy go.
A, on mnie w ogóle zwala z nóg. Tak mocno bije. Spoko, no to musimy się jednak trzymać na odległość. Nie ma co szarżować w niego. Spróbujmy go obszarowo zaatakować. Nie no, ciężko ma z trafieniem we mnie. Spoko, lutujmy. 116 srebra. I gites. Dobra. O, co to było? Pułapka chyba jakaś. Zapomniałem, że tu są pułapki. Dobra, bierzmy tych tutaj. A jak się ładnie ustawili. Fuck. No nie. Jak ja to zrobiłem, że się w to wpakowałem? Dobra, idźmy do miasta. Idziemy do miasta. Dobra. Może spróbujmy jednak inną lokację. Ta chyba jest trochę za ciężka. Dobra. Gdzie my jesteśmy w ogóle teraz? A, spoko tutaj. Spróbujmy ten Orc Camp. Dobra. Spoko, bo możemy sobie po prostu wcisnąć T na klawiaturze i postać sama nam idzie we wskazane miejsce. Sporo to ułatwia, możemy sobie za ten czas iść zrobić herbatkę czy coś. No, spoko też jest to, że strasznie jest zapełniony ten świat. Wszędzie są właśnie jakieś NPC albo jakieś postacie, z którymi po prostu nawet nie możemy nic zrobić, nie? Chociaż chyba nie wiem, spróbujmy. Z takim gościem możemy porozmawiać? Nie, no, czyli są też takie właśnie NPC, że nie możemy z nimi podjąć żadnej interakcji. Takie po prostu zapychacze tego świata, żeby nie było pusto. O, przed chwilą mi coś tutaj wzięło. Dobra, gdzie my idziemy? Nie wiem, czy tu nie mógłbym skrócić? Spróbuję skrócić. Ja mam iść dokładnie? Tu? Chyba tu. Dobrze idę? Dobrze. No nawet tu mi pokazuje, jest taki wielki łuk jasny do góry. Wow, tu jakiś pająk. Silny jest czy nie?
Nie, jakiś słaby. Nawet nie zatrzymujmy się przy czymś takim. Dziś widziałem na mapie, że jest przejście. Wow! Jakie zajebiste kładki. Na dole coś jest? Nie, chyba nie. Dobra, przejdźmy sobie przez tą kładkę. Wow, ekstra. Chyba tu właśnie miałem iść, dobra. No to jedziemy z tymi orkami. No i tu całkiem spoko idzie. Łatwiej niż tam. Dobra. Teraz tego orka. No, takie orki to można cały czas bić. Nawet tym sztylecikiem łatwo padają. Tylko troszkę małe grupy są ich. To jakieś dziecko ork, lol. To strasznie to wygląda. Mały ork. Dobra, chodźcie tu. Biorę was może? Chyba nie bardzo ich zbiorę. Bo są za bardzo od siebie oddaleni, żeby ich tak zbierać. Lurować. Dobra. Ale szybko padają, zajebiście się ich bije. No, także tu można chwilę jeszcze posiedzieć. Jak myślę do 34. Jakieś więzienie. Aha, jakiś gość się dał uwięzić im, spoko. Dobra, zbierzmy trochę lutu. Dobra. Sobie zebrałem. Lecimy dalej z kolejnymi. Najpierw Wizarda. Teraz tego. No i spoko. Tu jest ich dużo. Zajebiście. Chodźcie tu. Próbuję ich większą grupkę zaatakować. Ciekawe, czy podlecą wszyscy. No, chodźcie, chodźcie. O, ekstra. No i to jest miejscówka na mój poziom jak najbardziej. Tam chyba jednak trochę za szybko się udałem, albo miałem za słaby level. Albo za słaby ekwipunek. Chyba miałem za słaby ekwipunek. Tak jak mówię, ja tu mam tak podstawowy eku, że bardziej się chyba nie da. Nie bardzo ogarniam, jak jakby zdobyć jakieś lepsze.
Nie wiem, czy tu wypadają jakieś takie fajne itemki, czy trzeba kupować gdzieś w mieście? Albo od graczy jakiś targ jest, czy coś? Nie mam pojęcia. Tak sobie wbiłem do gierki i zabijam mopki. Jakoś tak... Nie wydaje mi się, że ta gra jest niezbyt taka przychylna takim nowym graczom, bo strasznie dużo tego wszystkiego. Dużo tekstu, dużo wszystkich tych ikonek i tak dalej i ciężko się połapać, o co tak naprawdę kaman. Dobra. No ale walka jest miodna. Sobie orki walimy. W ogóle fajną mają wioseczkę. Ty. Aha, ja już myślałem, że on ma jedno oko, on ma po prostu taką jakby maskę na sobie. Uuu, tu jakiś elitarny. A, coś nawet szybko padł. Dobra, tego wizarda trzeba się szybko pozbywać, bo on jednak bije dużo damage'u. Okej. Już prawie biliśmy 31. Spoko, to nawet idzie ten exp. Myślę, żebym tu mógł trochę zostać. Tylko nie wiem, czy by mi starczyło na przykład potionów, żeby tu być na przykład do tego 34. Bo jednak sporo tych potionów tutaj chodzi. Dobra. O, tu jest kolejny chyba ten elitarny, dokładnie. Uuu, trochę bije. Ja sobie dwóch. No chodź, chodź, chodź. Okej. Trochę ich tu teraz sobie zlurowałem. Nie, no zajebiście to idzie. Tu chyba znalazłem jakąś całkiem większą tą grupkę. Także tu bym sobie mógł chyba posiedzieć dłużej. No. Tak mi się wydaje, że tu będę sobie już expił do 34. A jak mi nie starczy potionów, po prostu wrócę.
O, okej. Jakiś kocioł. No tu chyba mam nawet questy od tego czarnego duszka. Także zaraz sobie wezmę i będę robił te questy. Tak właśnie widziałem, że od 30 levela są tutaj questy na te orki. Także wezmę sobie tego questa, będę go robił. I po prostu jak będę zmieniał miejscówkę na następną, to znowu nagram wam filmik. Ok, a póki co to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Wydaje mi się, że już tak na 35 poziomie. Coś takiego może. A póki co to tyle. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.